Jest ze mną dzisiaj Rafał Takefun Górniak i Filip Zabielski.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Witam wszystkich, witam.
Dobrze, dzisiaj panowie robimy sobie face to face'a. Ty jakby już byłeś na, kiedyś na face to face'ie, więc wiesz, jak to wygląda. Filip, nie wiem, nie pamiętam, czy ty też miałeś...
Ja jestem pierwszy raz, jestem debiutantem, więc strasznie się stresuję.
Jesteś debiut, debiutantem face to face. Serio?
Nie.
Okej. Bo też, bo, bo też...
Ale jestem rozwścieczony z... Je, jedna rzecz mnie strasznie drażni, tak już serio, na poważnie.
Okej, okej.
Mam prawy profil lepszy, a siedzę z tej strony i chciałbym tam usiąść. Czy to jest możliwe?
No, ale przecież dopiero...
Ale jestem Johnny Bravo, więc powinienem wyglądać zawsze pięknie.
Okej, ale mówiłeś jakiś czas... Mówiłeś wczoraj, że dominujesz genetycznie Rafała pod każdym względem, a teraz przeszkadza ci lewy
A
Ale no po
profil?
sobie dałeś krzesło zapierdolić.
prostu pra, prawy profil mam lepszy, więc chciałbym jakby siedzieć z tamtej strony, żeby moją piękną prawą stronę pokazywać.
<laughs>
Jest to niemożliwe ze względu na to, że jakby formuła programu działa na takiej zasadzie, że po tej stronie siedzą osoby, których zdjęcie tutaj na tym filarku, ambonce, e, jakby tu jest Takefun, tu jesteś ty, no i nie mogę nic zrobić z tym.
No dobra, już przeżyję.
I...
I że wkurwiłeś go bardziej niż ja. I co teraz? Może się konwencja się zmieni.
Ale on jest następny w kolejce przecież. On jest...
Ale czemu? Czemu następny?
No jak to nie? Przecież, kurde, była umowa. Jeżeli wygram z maksymalnie, wtedy jak, y, jak byłem w na- zastępstwie, to ala wygrałem, wśród ludzi wygrałem, bo mi odjęli jeden punkt, gdyby nie odjęty punkt, to bym wygrał, więc ty jesteś teraz w kolejce.
Ale nie wygrałeś, nie wy... ale nie wygrałeś. Ale kurwa, gościu, nie wygrałeś, stary.
Ale ty...
<laughs>
Ale wśród ludzi wygrałem. Nie zawsze liczy się werdykt sędziowski, tylko to, co ludzie uważają. Mogą teraz napisać ludzie na czacie, kto wygrał tamtą walkę. Jestem ciekaw.
Okej, no to w takim razie napiszcie, bo jestem ciekawy, czy według was wygrał maksymalnie, e, czy Filip Zabielski, nie?
A Boxdel próbuje uciec, bo wie, że przegra z TikTokerem.
Ale
czterdzieści kilo lżejszym.
to ile ty ważysz?
osiemdziesiąt.
Dobra, bo zaczyna się robić face to face Boxdel Zabielski.
Mówiłem, mówiłem, przejmujcie pałeczkę. Ja mogę się zamienić, ale chętnie popytam.
No ale ogólnie, y, y, no dobra, no ja nie widzę przeszkód, żeby tam gdzieś z tobą zawalczyć, stary, nie? Żeby nie było. Na pewno się ciebie nie boję, nie? To też jest jedna rzecz.
No.
<laughs> Jak spojrzał głęboko w oczy.
I chcę, żeby... I chcę, żebyś wiedział, że y, walka ze mną może doprowadzić cię do płaczu, stary, nie?
Kalectwa.
Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Jeszcze nigdy nie płakałem po walce i jeszcze nigdy nie przegrałem w przeciwieństwie do ciebie.
Okej. Okej, okej. No tak, ale zobacz, stary, też moich przeciwników, nie? Ja miałem, no, Siekierę, chłopie, Kubańczyka, Kasjo, najlepszy bokser we Freak Fightach, pokonał Wrzoska, stary.
No, jacy przeciwnicy?
Tak, i, i mimo, mo, mimo braku sympatii, e, no tak, no zmęczony Kasjo, ale to wciąż jest Kasjo.
Zmęczony, Kasjo.
A nie ziomek, który... E,
Dobra, ale a z kim wygrałeś? Może tak, wygrałeś z tym guzikiem, który też jest jakby no...
z guzikiem. Tak. Ale siedzę trochę w tych sportach, stary.
Czyli próbujesz powiedzieć jemu, że bije się z leszczem teraz, tak?
Też się po, po, po... Eee, nie, nie, nie.
A, no, ale na to wyszło.
<laughs>
Eee, ale ja uważam, że Takefun, stary, cię e, pokona.
Zobaczymy. Uważałeś też, że hejter mnie pokona i było inaczej.
No ale stary, na przykład widzisz, z, tej, z hejterem dałeś taką walkę...
I zlekceważyłeś mnie w walce z Maksymalnie, dlatego, bo tam tak się podśmiewywałeś, mówiłeś, no ja mówię, że dobrze jest.
Okej.
No, dobrze jest.
No dobra, no ale mówisz o dominacji genetycznej, że masz mocną dominację genetyczną nad Rafałem, gadasz o tym, że masz szczękę jak wimp, czy tam twarz jak wimp, e, a e, no co, z, hej, z hejterem jak walczyłeś, no to no, nie była to jakaś tam
No wimp. Ale słuchaj, ale
A hejter miał
turbo walka, stary.
prze, prze,
Była zajebista
podobną twarz chyba.
dobrze, ale tak.
walka pod, pod względem takim, że była cepeliada.
Tak, ale, ale słuchaj, trzy tygodnie przed potwierdziłem i nie byłem w ogóle nigdy na treningu.
No.
Trzy tygodnie trenowałem.
Okej.
I to bardziej ta walka była trudna dla mnie nie dlatego, bo ja nie miałem umiejętności, tylko ja nie miałem po prostu kondycji.
Okej.
Gdybym ja miał więcej kondycji, no to więcej ciosów bym wyprowadzał, a ja już po prostu nie mogłem nic zrobić.
Okej. No tutaj widzę, że jednak mimo wszystko... Yy, nie, nie, to jest ważne, bo, bo Fame M M A yy, stworzyło taką sondę, kto wygrał walkę, walkę Zabielski kontra Maksymalnie i tutaj jest opcja dominator genetyczny Filip, Max albo niejednogłośną decyzją Adrian Polak.
Dobra, lecimy dalej. Tak?
Ja zaznaczę maksymalnie, ponieważ był remis, więc... Yy, no i widzisz, na ciebie jest siedem procent, a na Maxa czterdzieści dwa procent.
No ale to na złość zrobili, to przecież na złość. To jest wszystko na złość zrobione.
No, no ale widzisz,
Zawsze jestem tym, który jest...
<laughs>
Jestem tym, kurde, w szkole, co się nad nim... Z...
ale przejebałeś, Filip, no nie mogę, no nie
Kurwa, znęcają się
Tak wiedziałeś, że się
mogę nic zrobić.
nade mną teraz.
znęcają nad tobą, to czemu ankietę chciałeś?
No nie pomyślałem, nie jestem w tym najlepszy.
A.
Czasami tak się zdarza, no.
Ale jesteś fajną postacią, bo fajnie, że też potrafisz poddymić też w moją stronę. Ja sobie to bardzo...
Ale to nie są dymy, to jest zwykła konwersacja.
Tak.
Dymy to ja ci zrobię w oktagonie.
Tak? Ale widzę, że stary, ty naprawdę jesteś zbyt pewny siebie, nie?
Zobaczymy tutaj w walce z, z Rafciem. Jestem takim, wiesz, dziadkiem do orzechów i go po prostu pak, tak zmiażdżę.
Dobra, ale po, pokaż...
Okej, w parterze jeszcze, nie?
Właśnie przed chwilą TikToka dodałem. Możecie wpadać na mojego TikToka i obejrzeć. Dajcie znać, czy wam się podoba.
No dobra, no ale te TikToki, stary, tak szczerze, no to robisz tam z siebie ofiarę, bo cały, no bo cały czas mówisz, że nikt ci nie kibicuje, stary, i tak dalej.
Ale jak, jaką ofiarę, przepraszam? Zajebiste TikToki. Ale słuchaj, to jest po prostu taki content, ja pierdolę. A ty kiedyś co robiłeś? Humulusa jakiegoś, do jajka, homunculusa do jajka wstrzykiwałeś.
Homunculusa i wyhodowałem sobie pracownika w postaci Ufiego.
Tak, pracownika, tak, tak, tak.
<laughs> Co ty
Ty robi, a, a
No taka jest prawda, stary.
pierdolisz?
klaun z Koszalina? To też był content wymyślony.
Ale to...
Ja też sobie robię taki content.
Ale nie wiedzieliśmy, ale nie wiedzieliśmy, stary, że klaun z Koszalina jest w rzeczywistości knaziem.
Jaki ty masz problem? No ja.
Na sa- no nie, no na samym początku, na samym początku e, Knaziu nie, nie, uk- nie ukrył swoją tożsamość i nie wiedzieliśmy o tym.
To prowokacja była z tego, co kojarzę, no.
Dobra, tak czy siak, czekaj, bo już zgubiłem wątek.
Mizerny research, stary.
Dobry research, wszystko jest pod kontrolą.
No dobra, ale Filip, aktualnie ogląda nas już ponad czterdzieści tysięcy ludzi, tak więc no też spełniasz w pewnym sensie, stary, swoją rolę.
O, o, super.
Cieszę się. Dobra, ale prze...
A jaka jest jego rola?
E, no...
Ja mam być tym, którego nie lubią, a ty masz być ten, któremu kibicują.
Nie, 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 nie.
No to tak nie działa, to duże uproszczenie.
Nie, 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 a ta, to troszkę, ja, inaczej, ja, ale nie, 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 ja, ja nie, ja nie mówię, że ty tak chcesz, żeby tak było, tylko troszkę tak wychodzi, ale mi to w ogóle nie przeszkadza.
Ale a nie uważasz, że stary sam na przykład by... No, no, no.
Ja zawsze lubię być tym, który idzie pod, nie z nurtem rzeki, tylko pod rzekę, że się wspina pod górę, no nie?
To do Odry wejdź.
Okej.
Do Odry?
No.
Kurczę, no nie wiem, teraz jakoś nieciekawie, nieciekawie tam chyba.
No tak sobie żartowałem. Ale nie, no generalnie spoko. Ja, to nie jest tak, że ja sobie wybrałem bycie faworytem czy u bukmacherów, czy u ludzi, tylko to samoistnie wyszło, nie?
No tak.
Na takie rzeczy nie masz wpływu. Natomiast ja uważam, że mimo wszystko jak, jak się wychodzi do oktagonu i ludzie ci kibicują, ja mam tylko doświadczenie na, na podstawie jednej walki, to jest to budujące i mega euforyczne. A myślę, że to jednak wpływa pozytywnie na przebieg walki. Tak mi się wydaje.
A jak, Rafciu, y, zareagujesz na słowa Filipa, że niczym dziadek do orzechów wejdzie i zmiażdży cię?
No nie wiem, no wiesz, no to każdy może dużo mówić, dużo pierdolić, a potem wychodzi. Podejrzewam, że jak, wiesz, znowu tego nawiążę, ale jak zabierałeś dziewczynę wtedy na budowę, też mówiłeś, co jej nie zrobisz, a finalnie to jedyne, co zrobiłeś, to przyniosłeś jej wstyd, nagrywając film, więc...
Ale y, dobra, ty nie wiesz, ty nie wiesz po pierwsze, jak wyglądała cała ta sytuacja, a po drugie, nie wiesz, może na przykład to była moja koleżanka, którą już wcześniej znałem długo i wcześniej mój sprzęt bardzo dobrze działał i dlatego zaufała mi i poszła ze mną na budowę.
No nie wiem, no. Dlatego to obśmiewam. No dobra, no ale ja, ja też widziałem twoje poprzednie walki i ufam, że idzie ci dobrze. Ja powiedziałem, ja nigdy sportowo akurat nie odbierałem ci niczego, bo, bo staram się być szczery i nie uważam, żebyś był, nie wiem, łatwym rywalem dla mnie. Natomiast uważam, że no trochę ci się popierdoliło, że twierdzisz, że to będzie łatwa przeprawa i tyle.
Nie no, kurde.
Ale nie masz prawa tak uważać, w sensie nie musisz się tłumaczyć. Wiesz, wiesz co mnie strasznie po prostu dziwi? Że wy, niektórzy freak fighterzy, wam się wydaje, że wy naprawdę nie wiadomo jak dobrze się bijecie. Ja się zastanawiam, z kim wy kurwa sparingi w tych klubach swoich macie.
Ale to ty właśnie mówisz o sobie, bo ty miałeś jedną walkę no contest, jesteś freak fighterem i uważasz, że walka ze mną będzie w miarę tam łatwa, że, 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 mnie, że mnie pokonasz, a ja walczyłem trzy razy, a ty tak naprawdę ani razu.
No, no tak, no. Wyrównana, no. Nie, wyrównana, będzie wyrównana. Okej, ile w sumie trenujesz?
Ale jak ani razu? No walczył.
No ale no contest, no to jak to liczyć? No to była minuta walki, nawet nie,
No ale to była walka.
Ale, ale dobra walka to była, wiesz.
nie, ale nie, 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 nie.
Te...
Była dobra walka przez tę minutę trzydzieści około, ale tak naprawdę to nie była taka prawdziwa walka, że jeszcze nie był zmęczony, nie wydobył z siebie, nie, nie wydobył z siebie tego charakteru wojownika, że nie może, a idzie do przodu, nie wyłapał mocnych ciosów, a
Nie no, z tym się zgodzę, no z tym się zgodzę.
Okej, to jest akurat, to jest akurat prawda, no.
to tak naprawdę, wiesz, jak masz taką walkę na sto procent, że dostajesz, nie możesz, to wtedy twój charakter wychodzi, czy jesteś prawdziwym.
No czemu z góry zakładasz, że tego charakteru nie będzie? Bo jak wimp wyglądam, tak?
Ale ja nie mówię, że nie będzie, ja nie mówię, że nie będzie, nie powiedziałem tego, tylko ty powiedziałeś, że wy freak fighterzy uważacie, że to jest łatwe, a, a, ty, a ty uważasz tak, że walka ze mną będzie łatwa, a nie walczyłeś tak naprawdę ani razu.
No tak, bo że macie przebujałego, jeżeli chodzi o umiejętności swoje, no. Ale nie powiedziałem nigdy, że walka z tobą będzie łatwa. Ja zawsze mówię, że będzie wyrównana.
Dobra, to ja się, to w takim razie cofam się, przesłyszałem.
Okej, to się przesłyszałeś. Akurat, bo ja nie potrafię, ja bym nie był szczery sam ze sobą, gdybym twierdził, że to jest łatwa walka, bo po chuj mam kłamać. W sensie mam ci na psychikę wchodzić, ja nie potrzebuję wchodzić komuś na psychikę, żeby z nim w oktagonie wygrać. Uważam, że wychodzimy jak równy z równym i wierzę, że moja ręka będzie w górze i tyle. Natomiast uważam, że niektórzy freak fighterzy, tutaj nawiązując do tego, co Kasper ostatnio pokazał, e, no kurwa, wam się wydaje, że wy jesteście na poziomie zawodowców i krzyczycie, że kogoś zabijecie, a jedyne, co możecie zabić, to muchę w kiblu, jaką kurwa dopadniecie.
Czyli mówisz ogólnie po prostu teraz, nie do mnie, tylko ogólnie.
To ogólnie, ogólnie co niektórzy freak fighterzy mają w głowie, tego nie rozumiem i tyle.
No to ogólnie na przykład z tym się zgodzę, że niektórzy tak twierdzą.
Czyli tak nie twierdzisz, mówiąc, że mnie rozpierdolisz w pięć sekund.
Ale ty jesteś freak fighterem mniej zaawansowanym ode mnie.
No ale miałeś dwie walki więcej, stary.
Dwie pierdolone walki.
No tak, no to to wystarczy.
Okej. Ile, ile w sumie trenujesz razem? Ra, tak reasumując?
Wiesz co, ja bardzo długie przerwy miałem. Miesiąc trenuję, miesiąc nie trenuję, ale ogólnie zacząłem, zacząłem trenować y, trzy tygodnie przed walką z hejterem.
No właśnie, no właśnie i to jest też... E,
To pierwsze moje treningi takie prawdziwe.
dlatego właśnie też mam jakby ale do tego, że twoje doświadczenie jako frika, e, mimo wszystko w pewnym momencie ono może być, stary, wyrównane do tego, co robi Takefun, że to, że te...
A ile Takefun trenuje?
No ile teraz trenujesz?
No tak podsumowując wszystko, to może z rok będzie.
Z rok.
Z rok, czyli przed pierwszą walką ile trenowałeś?
No trochę trenowałem przed pierwszą. No razem, bo ja, też, ja, ja trenuję od jakieś trzy i pół tygodnia, teraz się przygotowuję. E, z przyczyn losowych nie robiłem tego wcześniej, to się usprawiedliwiało, ale uważam, że jestem przygotowany dobrze, żeby nie było, to nie jest wymówka. Uważam, że jestem dobrze przygotowany i zrobiłem co mogę. E, no tak podsumowując, rok, może delikatnie ponad rok trenuję, jakoś tak.
No to ja podobnie.
Okej.
No to mamy podobne doświadczenie w teorii.
Tak. Czyli dominacja genetyczna w tym momencie stricte, jeżeli chodzi chyba o, nie wiem, może o twoje ciało? O to ci chodzi?
No, no ciało mam piękne, na pewno piękniejsze niż on.
<laughs>
Dużo ładniejsze. Możemy zrobić normalnie, zdjąć koszulki, porównać.
No ale wiesz, no to jabłko też może ładnie wyglądać, ugryziesz jej, kurwa, zatrucia dostaniesz, nie?
Tak, tak, najważniejszy jest środek. Oczywiście nie ocenia się książki po okładce, ja to wiem.
A jak według, jak, jaki masz według siebie środek?
Jaki mam co?
No, środek, czyli twoje serce.
A to tego nie zdradzę. To jeżeli ktoś mnie pozna bliżej, to ja się wtedy otworzę bardziej.
No to może inaczej, to, że lepiej wyglądasz, nie wiem, jesteś przystojniejszy, jak uważasz, jak nie masz, to znaczy, że to ci pomoże w wygranej, czy co?
No ogólnie pomaga mi w życiu cały czas.
A, no okej, czyli bazujesz na swojej urodzie, podrywając dziewczynę, ale spoko, możesz korzystać z atutów, które masz.
Jestem Johnem Bravo.
No właśnie wiem, no zauważyłem, już to wytknąłem.
Haha.
E, ale w oktagonie nie ma to znaczenia, jak coś. Znaczy wiesz, to nie...
No ma znaczenie, bo kamery nas obserwują i ja po prostu wyglądam lepiej wizualnie i ludzie będą na mnie się skupiać bardziej.
O kurwa.
Okej.
Okej.
Jesteś mocną osobowością. <laughs>
Wydaje mi się, że możesz OnlyFansa sobie założyć i... A tak, tak z ciekawości masturbowałeś się kiedyś pod własne odbicie, czy nie?
Tego akurat nie planowałem. Jeszcze mi się nie zdarzyło.
Okej. Taka ciekawość, chciałem mieć pewność.
Dobra, panowie, tak naprawdę to musimy dopiero zacząć tego face to face'a, no bo on się jeszcze nie zaczął.
To była rozgrzewka.
To była taka rozgrzewka, jeszcze nie przeczytałem formułek sponsorskich i tak dalej.
To niedobrze, bo już mi się siku chce, a ty jeszcze sponsora nie czytałeś.
No, musisz wytrzymać, tak.
<laughs> Damy radę.
Ale ogólnie bardzo bym prosił od razu o wodę, o cały dzban wody, bo mi też się chce w chuj pić dzisiaj, więc e, bardzo bym prosił tutaj o dzbanek wody i fajnie by było. I też fajnie było, jakby reżyserka naprawiła mi uszko, no bo muszę odbierać telefony, a bez działającego ucha raczej się nie da. No i oczywiście zapraszam wszystkich do e, pisania es em esów na numer, który będzie podany w beleczce poniżej. E, Tam na najciekawsze pytania będziemy odzwaniać, no jakby formuła i schemat jest wszystkim jak najbardziej znana. Halo, halo, możecie ten? Możecie mi coś tutaj na te łóżko powiedzieć? Słyszę łóżko, dobrze.
Tak słodko, łóżko.
Wszy- Wszystko działa. I teraz zapraszam, w sensie bardzo bym prosił o telefony, ja przeczytam formułki sponsorskie i zaczynamy face to face'a. Betclic, nasz oficjalny sponsor Betclic przygotował nową ofertę powitalną z kodem FAME. Możecie liczyć na zwrot stawki w formie freebetu aż do dwustu złotych. Keydrop z kodem FAME otrzymacie darmowe dwa złote i pięć procent do doładowania. S F D, złóż zamówienie w sklepie S F D kropka P L z kodem FAME dziesięć, a otrzymasz dziesięć procent rabatu na wszystkie produkty. G B S, kod FAME dwadzieścia pięć jest dwadzieścia pięć procent zniżki na cały asortyment na G B S kropka P L. Dodatkowo Denley, Apis Natural Cosmetics, Hotpay, Pan Posiłek Street Gods, Ubezpieczenia Grodzki, partnerzy techniczni to Pitbull i Stormcloud, a partner medyczny M M L i patron medialny Super Express. Dodatkowo ruszyła Wielka Loteria Fame, o której już myślę, że reklamówki i wszystko dały wam znaka. W puli do wygrania jest pół miliona złotych. Zyskaj szansę na wygraną, kupując jeden z czterech albumów Fame i zgarnij odpowiednią ilość losów. Dowiedz się więcej na loteria fame m m a kropka t v i spróbuj szczęścia, a my teraz zaczynamy, e, naszego face to face'a.
Stary, ja się uczyłem krótszych formułek w podstawówce na pamięć.
Tak?
Możesz wykuć.
Znaczy, ja też, ja też pamiętam te czasy, jak byłem na konkursie recytatorskim i rzeczywiście miałem do powiedzenia dużo dłuższy wiersz, ale w tym momencie, no nie wiem, czy yy, nasze mózgi teoretycznie tak, ale no jednak jakoś nie chce mi się tych formułek uczyć na pamięć.
Ale profesjonalizm byłby większy. Nie no, on się przypierdolił, to ja też chciałem, żeby było jeden jeden.
No dobra, będziemy walczyć.
Okej.
<laughs> A umie, zawalczyłbyś ze mną na przykład w y, Open?
Nie.
Okej.
Nie, bo ja mam prostą zasadę, ja lubię, jak jest sprawiedliwie i uważam, że waga ma duże przełożenie mimo wszystko.
Okej. Ma ogromne przełożenie.
A ile teraz ważysz?
osiemdziesiąt przecinek pięć jakoś tak?
Czyli masz jeszcze do zrzucenia trzy kilo ponad.
No tak, no ale ty podobnie, nie?
No ja mam dwa do zrzucenia.
No, no to czyli wagę tą samą będziemy mieli.
Dzisiaj to jest ostatnia woda, której się napiję.
No ja mam podobnie. Znaczy w sensie piję do końca dnia i no tak.
I potem się suszycie.
No jutro nic prawie nie wypiję.
No tak.
No w sensie,
Ale
Ja, ja nic
żeby dwa kilo
no to,
nie jem nawet.
mi zeszło.
ale to Filip, jak już teraz uważasz, że będziesz, że dobrze wyglądasz, no to po wyschnięciu, jak odkryją ci się wszystkie mięśnie, boję się, że stary odpali ci się megalomania.
No stary, wyślę ci jakieś zdjątko na
Możesz mi wysłać.
<laughs> Ja pierdolę.
priv.
Dobrze, dzięki Filip, doceniam.
Bo ty mi ostatnio wysyłałeś, to ja też ci wyślę.
Jakie ci wysłałem?
Mm, tam,
A tutaj leciutka ściemka z swojej <laughs> strony. Nie chciałbym być e, jakby podejrzany. Susi. <laughs> Dobrze, słuchajcie, e, z racji tego, że Sylwester Wardęga na ostatnim programie stworzył bardzo fajny taki format, tak lub nie, e, no to zainspirowałem się Sylwkiem i to jest jakby jego pomysł, sam zresztą go propsowałem za ten pomysł tak lub nie, on fajnie podkręca atmosferę i też
Mamy sobie w oczy patrzeć, tak?
no fajnie by było, jakbyście sobie patrzyli właśnie w oczy, nie?
Będziesz szukał swojego odbicia w moich oczach? W oczach?
kurczę, ciężko, tak.
Okej.
Raczej te światła widać.
Trudno, tak? Jakoś się skupić.
Ale, ale spójrzcie sobie w oczy.
Kto odpowiada?
E, jeszcze raz.
Kto odpowiada? Ja czy Rafał?
Teraz, te, teraz będzie odpowiadał Takefun. Spójrzcie sobie w oczy, właśnie tak najbardziej głęboko, jak tylko można.
Kurwa, roz...
To mnie to
No i
Jak, jak, jakaś dobra atmosfera jest, że...
bawi.
tak, ale nie możecie jakby z-, zbić tego vibe'u, nie?
Mhm.
Dobra, zaczynamy od Rafała.
No dawaj.
Jestem bardziej inteligentny od Filipa.
Tak.
Mam mocniejszą psychikę od Filipa.
Mogę powiedzieć nie wiem, bo nie wiem, jaką ma psychikę. Ale wydaje mi się, wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak.
Na konferencjach oraz wywiadach pokazałem się znacznie z lepszej strony niż Filip.
Tak.
Mój przeciwnik jest ogromnym atencjuszem.
Nie wiem, nie wiem. Serio nie wiem.
Mój content jest znacznie ciekawszy od Filipa.
Tak.
Jestem lepszy pod względem umiejętności od Filipa.
Nie, bo tego też nie wiem. Nie mogę powiedzieć, że tak, bo nie wiem. Sobie, chcę, żeby to było szczere.
Okej. W przyszłości jestem w stanie przebić Nitro pod względem liczby widzów na streamach.
Tak, w sensie wydaje mi się, że wszystko jest możliwe.
Okej. Gdybym wyjawił to, co słyszałem o imprezach Zabielskiego, mogłoby to zniszczyć jego karierę i rozpętać dużą dramę.
Nie chciałem się na ten temat wypowiadać.
Okej. Nie spodziewałem się tak dużego wzrostu popularności po pierwszej walce w Fame.
Tak.
Content Zabielskiego jest nudny.
Nie śledziłem go jakoś turbo wybitnie. Widziałem jakieś urywki, więc ciężko też mi powiedzieć to obiektywnie. Ja bym tego nie oglądał, to jest content bardziej dla dzieci, chyba z tym się ze mną zgodzisz, nie?
Okej. Dobrze. Teraz ty, Filip.
Więc nie trafia to do mnie.
Hmm?
Jestem bardziej inteligentny od Takefuna.
Tak.
Mam mocniejszą psychikę od Takefuna.
Tak.
Na konferencjach oraz wywiadach pokazałem się znacznie lepszej strony niż Takefun.
Tak.
Mój przeciwnik jest ogromnym atencjuszem.
Nie.
Mój content jest znacznie ciekawszy od Takefuna.
Tak.
Jestem lepszy pod względem umiejętności od Takefuna.
Tak.
Zawahanie było.
Denerwuje mnie fa- Denerwuje mnie fakt, że Takefun wypowiada się negatywnie na mój temat, a w wielu sprawach nie ma racji i nie wie wszystkiego.
Nie.
Czyli to cię nie denerwuje? Okej.
To powiedział, że nie.
<laughs> Okej,
Nie.
<laughs>
okej. Gdyby nie Nitro, Takefuna nikt by nie oglądał.
Nie wiem.
Gdyby nie wypowiedzi Adriana Polaka, to afera budowlana rozeszłaby się po kościach.
Tak.
W aferze budowlanej winowajcą był Adrian Polak.
O, grube.
Nie. Nie. No trochę. No kurwa, nie wiem co powiedzieć. No trochę tak.
<laughs>
No trochę tak.
Dobrze, mamy, mamy fajny wstępniak.
Ale wydaje mi się, że
Ja przecież go kryłem cały czas. Ja mówiłem, że nie, nie wiem kto tam był, że coś tam, a on tam był, ja chciałem mu pomóc. A wyszło tak, że ja jestem jakiś zły i że coś tam złego robiłem, no.
widzowie mogą być nieukontentowani tym, że czasami mówiliśmy nie wiem, ale uważam, że nie na każde pytanie da się odpowiedzieć tak lub nie.
No.
Są pytania bardziej złożone, ale wydaje mi się, myślałem, że będzie pierdolił głupoty, a myślę, że mówił to, co serio myśli. W sensie był szczery sam ze sobą, tak uważam.
Okej.
No, byłem szczery, tak zupełnie szczerze, no.
Okej. To fajnie. Mi się ogólnie bardzo chce podziękować Sylwkowi, bo to jest też jego pomysł i jakby nie chcę mu tutaj odbierać zasług tego, że stworzył coś takiego, to jest naprawdę e, dobre. I swoją drogą dla Frania i Paramaxila, których też tutaj za niedługo zobaczycie, za chwilę tak naprawdę. No, jeszcze tutaj chłopaków tak naprawdę będziemy maglować pytaniami, bo jeszcze nawet nie ma telefonów. Od razu bym chciał tego, ten telefon też dostać, żeby zwiększyć tutaj dynamikę e, telefonem.
A, nie mamy ten. E, zapraszam do pisania es em esów e, i no nikt nie, nie ten, nie, nikt nie chce się e, na...
A co, nikt nie napisał? Co ty pierdolisz? Nikt nie napisał es em es a.
No właśnie nie mamy nikogo.
To jest niemożliwe.
No nie mamy nikogo.
Bo ja mówiłem na Instastory, żeby nie pisali.
Dawajcie, dawajcie. Jakieś takie, jakieś mocne pytania, bo wiadomo, że pojawiają się tro, jakieś troll pytania, no to zawsze są, nie?
A, okej, to wszystko jasne.
Ale na takie nie odzwaniamy. Dobra, panowie, lecimy w takim razie do e, pierwszego e, materiału. Albo nie, jeszcze nie. Takefun. Na jednym z live mówiłeś, że dostałeś od różnych osób informacje i filmiki, co rzekomo dzieje się na imprezach Zabielskiego. Powiedz, co słyszałeś od ludzi na temat tych imprez i co jest na filmikach. Oczywiście, jeżeli wcześniej robiliśmy tak lub nie, więc nie chciałeś się o tym wypowiadać, jeżeli jakby to jest dalej twój, e, twój statement, no to chyba, że chcesz się podzielić.
To może inaczej zapytam. Uważasz, że niektóre sytuacje to przegięcie, czy nie?
Nie.
To wszystko... O.
Zajebiste imprezy były. Zrobiłem zajebiste imprezy. Do mnie cały czas ludzie piszą i pytają się, kiedy kolejne. A teraz nie, a teraz nie robię imprez, dlatego no bo się bardziej skupiam na przygotowaniach.
W to jestem w stanie uwierzyć.
Poza tym imprezy zajmowały strasznie dużo czasu.
Mówię, że imprezujesz w międzyczasie.